Nie, z dwóch różnych stron przynajmniej, trudno.
czterdzieści K Universe, witam Was Obelus.
I Diablo.
E, dzisiaj pokażemy Wam Space Marine, zawartość pudełka Space Marine Vindicator, no żeby było wiadomo, co kupujemy. Nie kupujemy kota w worku, a zaglądamy do środka.
Opcia. Muszę wyjść. Znowu przesuniemy na bok. I pierwsza wypraska.
I pierwsza wypraska.
Standardowy rhinosowa wypraska, czyli bocz, bok z rhinosa od środka i od zewnątrz. E, górne płyty, gąsienice, oświetlenie, płyta, po której chodzą nasi marinsi.
Albo orki, jak zostanie zlotowany.
Odradzam. <laughs> e, ten, elektronika cała i z pokrywa przedniego e, wizjera.
Tutaj znacznie mniejsza wypraska.
Tak, czyli to, co mamy standardowo na naszym Vindicatorze, tak? Czyli na ewentualny dowódca, ewentualne e, pin-mounted e, boltery i tak dalej, i tak dalej. Także tak wszystko tu jest, wszystko co umieszczamy tak naprawdę na naszym Vindicatorze. O, kolejna.
Widzę kadłub, tak.
Tak, znowu kadłubek Rhinosa, tak? Czyli znowu bok od zewnątrz i od środka, od zewnątrz i od środka, od, tfu, od zewnątrz i od środka, e, gąsienice, pokrywa, znaczy włas tylny, przednia e, maska, no i górna e, cała kadłubek od góry, jak i też nakładka na górę, opcjonalna do tej, którą wcześniej pokazywaliśmy, i boczne włazy. O, a tu już mamy coś, co jest Vindicatorem. Czyli tak, mamy lemierz przedni, bardzo ładny. Mamy górną pokrywę, którą w tym momencie wymieniamy z tamtą. Eee, mamy nasze pociski do Vindicatora.
Zastanawiam się, gdzie, ty, gdzie umieszczasz te pociski.
Eee, chyba jako dodatkowo, wiesz? <laughs> Jeszcze to będzie mój pierwszy Vindicator, więc za bardzo nie wiem.
Aha.
Tu mamy boczne opancerzenie, znaczy tak, boczne raczej, do tego.
Mhm.
Tu mamy lemierz. Eee, tu chyba boki lemierza, wydaje mi się, tak.
Tak, tak.
Jakieś pokrywy, wloty powietrza z tyłu do chłodzenia naszego działa. Eee, tu zaczepy i te pneumatyczne, tak jest.
Pneumatyczne te.
I co tu mamy z góry? O, naszą lufę Vindicatora rubaszną.
O Jezus Maria.
Krótka, gruba.
Nie składaj jej lepiej tego Vindicatora.
<laughs> Nie?
Nie.
Fajnie będzie. No orki fajnie, takie placki będą. I mamy coś jeszcze?
Standardowo instrukcja ku chwale Imperatora.
Tak, instrukcję jasne sobie poskładać. O, tu przynajmniej widać tą naszą wypraskę.
A tutaj zaskoczenie, bo aż dwie naklejki wodne.
Tak jest. Bardzo dużą ilością naklejek dla wilków.
Chyba przesadzili. No, cały Space Wolf Transfer. A, dla, a gdzie, gdzie Dark Angels?
No, jak zwykle plecy.
Boli.
No i oczywiście standardowo chaptery różnego rodzaju.
No i to już omawialiśmy. Tak jest, wszystkie główne, no resztę sobie musimy zrobić sami. To wszystko.
To by było na tyle.
Dziękujemy ślicznie.
forty K Universe, pozdrawiam.